Znasz to uczucie? Zaczyna się nowy rok szkolny. Pragniesz, aby tym razem było inaczej. Pragniesz uniknąć tego poczucia porażki, gdy znowu zobaczysz swoje świadectwo. Robisz wszystko, co potrafisz. Ale mimo to wciąż oceny cię nie zadowalają. Dlaczego tak się dzieje? Prawda jest taka, że efektywna nauka nie jest trudna, ale mimo to wciąż niewiele osób potrafi z niej korzystać. W tym filmie powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć, aby znacznie poprawić jakość swojej nauki, bez poświęcania większych ilości czasu. Zaczynamy. Większość ludzi podchodzi do nauki jak do pobierania pliku z internetu. Klikasz pobierz, czekasz kilka minut i gotowe. Ale to tak nie działa. Nauka to nie pobieranie, to tworzenie połączeń między neuronami. To coś bardziej jak budowanie mostów niż kopiowanie pliku. I dlatego, jeśli chcesz uczyć się skuteczniej, przestań myśleć, że wystarczy wkuć. Zacznij postrzegać naukę jako proces tłumaczenia tematu samemu sobie. Zadaj sobie pytanie, jakbym wytłumaczył to komuś innemu. I właśnie w taki sposób wytłumacz to sobie. Im częściej próbujesz coś zrozumieć dla siebie, a następnie wytłumaczyć to innym, tym lepiej to zapamiętasz. Na tym kanale pojawi się wiele filmów, które realnie są w stanie zwiększyć jakość Twojej nauki. Dlatego jeśli naprawdę Ci na tym zależy, zasubskrybuj ten kanał, by nie ominęły Cię następne materiały. Mindset jest kluczowy, ale sam sposób myślenia nie wystarczy. Jeśli naprawdę chcesz poprawić jakość swojej nauki, musisz znać metody, które działają. Większość uczniów korzysta głównie z nauki biernej, czyli czytanie podręcznika, słuchanie wykładu, przepisywanie notatek. To nie są złe rzeczy same w sobie, ale one nie wystarczą. Bierna nauka słabo angażuje Twój mózg, przez co nie daje najlepszych efektów. Czasem zapamiętasz 20, góra 40% materiału. Jeśli chcesz robić prawdziwe postępy, musisz przejść na tryb aktywnej nauki, czyli proces czynnego i świadomego przetwarzania materiału, na przykład poprzez zadawanie sobie pytań. Jedna z najlepszych metod aktywnej nauki to metoda Feynmana. Ale na czym ona polega? Uczysz się jakiegoś tematu. Tłumaczysz go na głos, tak jakbyś mówił do dziecka. Bez trudnych słów, bez lania wody, prosto i zrozumiale. Zauważasz momenty, gdzie się jąkasz albo nie wiesz co dalej. I to są miejsca, które musisz lepiej zrozumieć. Jak powiedział Einstein, jeśli nie potrafisz czegoś wytłumaczyć prosto, to znaczy, że tego nie rozumiesz. Ale spokojnie, nie musisz szukać dziecka, które z chęcią wysłucha wykładu o metabolizmie glikokortykosteroidów. Bo nie oszukujmy się, musiałbyś długo szukać. A najprawdopodobniej zależy ci na czasie.
Wystarczy, że staniesz przed lustrem, nagrasz się, albo chociaż będziesz mówić do jakiegoś przedmiotu, na przykład do lampy. To może brzmieć dziwnie, ale to naprawdę działa. A jeśli chcesz iść dalej, możesz publikować takie tłumaczenia, na przykład na YouTubie. Dzięki temu pomożesz nie tylko sobie, ale i innym. Jeśli chcesz wyciągnąć jeszcze lepsze efekty z metody Feynmana, zadawaj sobie pytania. Bo zobacz, cała metoda polega na tłumaczeniu tego dziecku. A co robi dziecko? Dziecko jest ciekawe świata. Więc jeśli będziesz mu mówić o czymś, to ono będzie chciało zadawać pytania, bo taka jest natura dzieci. I dlatego, jeśli tłumaczysz to, to twórz sobie w głowie pytania. Pytania, jakie możesz sobie zadać do tego tematu, a następnie próbuj na nie odpowiedzieć. Dzięki temu zgłębisz temat i jeszcze lepiej go zapamiętasz. Ale teraz pytanie, dlaczego ta metoda działa tak dobrze? Odpowiedź jest prosta. Łączy ona kilka potężnych mechanizmów. Mechanizmów, które wykorzystuje Twój mózg do zapamiętywania informacji. Po pierwsze, tworzysz wiedzę, a nie ją kopiujesz. To Ty tworzysz sposób, w jaki tłumaczysz. Nie mówisz jeden do jeden to, co przeczytałeś w podręczniku. Po drugie, wchodzisz w tryb głębokiego przetwarzania wiedzy, a to właśnie to koduje informacje w mózgu. Kolejną rzeczą jest to, że widzisz luki, których normalnie, czytając sam podręcznik, byś nie dostrzegł. Jeśli tłumaczysz coś i masz momenty, w których się zacinasz, to właśnie widzisz te luki, widzisz coś, czego jeszcze nie wiesz wystarczająco dobrze, by to wytłumaczyć. Jeszcze jedną rzeczą jest to, że zmieniasz pasywną naukę w, można powiedzieć, trening uczenia się, trening zapamiętywania tych informacji. I to wszystko to nie tylko lepsze wyniki, to nauka, która zostaje z tobą na długo. Jeśli zastosujesz to, o czym mówiłem przed chwilą, naprawdę jesteś w stanie poprawić jakość swojej nauki. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś osobą, której naprawdę zależy. I właśnie z myślą o takich osobach jak ty, które nie tylko chcą przetrwać szkołę, ale zależy im. Zależy im na tym, żeby wyciągnąć z niej jak najwięcej. Przygotowałem darmowego e-booka. Znajdziesz tam rzeczy, o których nie mówiłem, konkretne blokady. Blokady, które mogą ograniczać jakość twojej nauki oraz to, jak im zaradzić. E-booka znajdziesz pod pierwszym linkiem w opisie. I pamiętaj, nauka to nie jest pobieranie, a tworzenie, kreatywne wykorzystywanie wiedzy. I właśnie takiego podejścia potrzebujesz.